No.
Dzień dobry, witamy w programie Konrad, po prostu mi tego nie spierdol. W dzisiejszym odcinku będziemy robić budyń. To jest, proszę Państwa, tak. Eee, trzeba, potrzebne jest mleko. Mleko jest
Chujowe.
zajebiste.
Z Biedronki, zjebane po prostu, najtańsze, ty, tyle bym rzekł.
Potrzebny nam jest, wiadomo, budyń. Do zrobienia budyniu jest on niezbędnie potrzebny, czekoladowy, bo taki lubię.
A gdzie wanilia jest? Jesteś nieprzygotowany! A my jesteśmy junior...
Wanilia...
<laughs> juniorami.
Wanila, wa, wanila została w Pakistanie.
Jurorami jesteśmy.
Jurorami.
Zapomniałem.
Jest juror y, Ed Edward.
Tak, tak. To jest juror Mateusz. <laughs>
Powitajmy cały skład członkowski oklaskami.
Tak, brawo, brawo.
Proszę Państwa, drugą bardzo, trzecim bardzo ważnym składnikiem budyniu jest garnek. Garnek.
Ja nie wpierdalał budyniu z garnkiem.
Ale ja pierdalam. I proszę Państwa, teraz przyprawy.
A czemu wyciągasz narzędzie?
Łyżka i widelec.
To nie jest przyprawa.
A. Widelcem też można mieszać, ale generalnie nie jest najlepiej. Czyli weźmiemy drugą łyżkę, o. To też jest widelec. Eee, ale mały. O, mała łyżka to jest prawie jak mały widelec, wiadomo, nie, ale lepiej się miesza. Generalnie... A! Jeszcze garnuszek.
Jeszcze kubeł na śmieci.
Ile tych garnków?
No dwa!
Weź mi tam zęgrubę spod nosa, bo mi smerdzi.
Generalnie... Proszę Państwa, przystępujemy do dzieła. O kurwa.
Spierdolił.
Mleko z Biedronki. Tak.
Wiadomo, otwieracz został mi w ręce.
Co?
Mleko z Biedronki.
Co zrobił?
Nie było zbyt ciekawe przeżycie. Wiadomo, proporcje to jest podstawa. Wiadomo, że najlepiej jest jak jest więcej picia. I...
Wpierdoliłeś.
I generalnie...
O dwie krople za dużo.
O nie, równo jest.
Pan odpada z programu.
To jest mój przepis.
W tym momencie you lose.
To jest mój przepis.
You lose.
Oh my godness.
We have fertility for you.
I teraz ten. Czekaj, jeszcze spróbuję, czy mleko jest dobre. W dzisiejszych czasach wszystko trzeba sprawdzać.
Drugi błąd.
O kurwa, zaś coś polałem.
Trzeci błąd. Polał i dał swoje zarazki do mleka.
Generalnie, ale ja...
Pierdolił.
Przejmujesz się!
Myślałem, że wody chce nalać. W sumie lepiej.
Generalnie...
Dolej sarmata!
Konrad wszystko spierdoli.
Dolej sarmata, kurwa, do mleka!
Co? To jest plan.
Sarmata dolej.
Dobra, zrobimy nowy, udoskonalony przepis.
A, ale twojego, naszych nam szkoda, stary.
Ej, nie, spoko.
Yy, budyń z piwem i mlekiem i garnkiem.
Więcej ty kurwa będziesz żałował?
Ni- wam nigdy nie będę żałował.
No to trzy razy musisz to powtórzyć.
O.
Dobra, dość, bo się spieniło.
Boli.
<laughs> No.
Jest godne.
Spieniony budyń. To będzie budyń z pianą. Prawie jak bita śmietana.
Także więc przystąpmy do obróbki termicznej naszego produktu.
Będziemy żygać.
Ej, nie dolałeś kurwa sarmata!
Dodał jaki
Dolałem tu!
Ale no to musisz do tego dolać, do gotowania.
pałką.
Sarmat się musi wygotować.
Nie, bo nam procenty wylecą!
To jest dobre.
Generalnie włączamy za pomocą półautomatycznego palnika spalinowego gaz i wszystko będzie o jeszcze lepszym porządku.
Dobry argument.
Eee, także następnie trzeba otworzyć budyń zębami, jeżeli jesteśmy kobietą, i wsypać do naczynia mieszalniczego.
Sarmatem.
A gdzie masz wanilię? Zrób nam...
No mówię, że została na plantacji.
<laughs> A mi się zostawić pół na pół. Patrz, cały kubek w sarmackim.
Pół na pół to masz w milionerach, Edku.
Cały kubek budyniu w sarmackim. Proszę na to patrzeć.
To nie jest nic niezwykłego. Prawdziwi kucharze często eksperymentują, tworząc zupełnie innowacyjne przepisy. To właśnie charakteryzuje porządnego kucharza od oblecha. Takiego, co gotuje psa.
Konrada A. <laughs>
Ej, proszę cię, nic tym razem nie spierdolę. Wszystko będzie świetnie. <laughs> No. To teraz wiadomo, jak każda porządna gospodyni w starej polskiej chacie, mogę mieszając budyń poklachać z kumpelami, nie?
Jak to mówili jurorzy, jeden chuj.
No.
Myślałem, że ciulą zaczniesz mieszać.
Ja nie czulą myślę.
A teraz,
Tylko głową,
Ale ciulą mieszać.
panowie,
tylko głową, ale. No, czyli generalnie mieszamy sobie ciągle. Wszystko było fajnie, poklachaliśmy już dość. Wiadomo, że jak zaraz się zrobi akcja, to wyjebie nam, e, wyjebie nam mleko.
No.
I nie będzie ciekawie, znaczy w tym momencie trzeba być skoncentrowanym i śledzić, kiedy mleko wyjebuje. Bo je trzeba uchwycić i wtedy jest najlepiej. No. Generalnie to ja mu dam jeszcze gazu. <laughs> No, to się szybciej wyjebie. Ale generalnie to nie o to chodzi, tylko o to, żeby w ogóle nie wyjebało, ale żeby się podniosło. Znaczy taki stan przed.
Przed wyjebaniem.
Prewyjebanie. No. No, na przykład można też fyrlać można do rytmu.
mają rację.
Mm, o! I teraz, proszę państwa, mleko wyjebuje. To jest coś pięknego, nie? Proszę się na czym skupić.
Kamera tego nie uchwyciła. Musi wyjebać do końca.
Po, powoli, powoli.
Eee, panie operatorze!
Dajcie nam czasu.
O! Wyjebuje, tak, to jest to! Ale akcja, nie? Emocje! Tak, podświetlmy to bardziej. Ale, ale super.
Yeah.
I teraz gdzie jest ostatni składnik? Duża łyżka! Duża łyżka na bok i ten, przystępujemy do wlewania. Tak. Hop, hop, hop. Teraz jest problem, co zrobić?
Sperma Konrada w tubce.
Co zrobić? Co zrobić z tym? Nie, może odstawię.
Jestem bardzo zestresowany, proszę państwa, to jest tak ekscytujący moment. Sobie mieszamy i nie wiadomo, czy zaraz się wszystko nie spierdoli. Dodaliśmy sarmata, może być przewalone. O, o! Konsystencja jest zła. Coś jest nie tak, coś jest nie tak. Dobra, dobra, wrzucamy na ogień, wrzucamy, wrzucamy. Wrzucamy i czekamy, co z tego będzie. Co z tego będzie?
Młody Arczewski dwa.
No i de facto... No ale bez przesady, no trochę się wygłupiam, no. Dobra.
Ej.
Działa, działa, działa. Działa, dochodzi. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Zarzucimy sobie po naczynku. Naczynku szklanym.
What are you doing, man?
No wszystko robię tak szybko, że nie zdążyłem jeszcze tego pochytać. O, hop. Hop, hop. Hop. O kuźwa. Także to też jest trudny <laughs> moment, bo można źle podzielić. <laughs> Z dzieleniem są problemy, ale zaraz temu zaradzimy. Będziemy spierdalać o, z tego tu. To tylko pomoże, budyń lepiej dojdzie. No, a z tego tutaj. No. Kuźwa, nudne to jest. O, i jak tu już będzie pełno, pełno tu, to będziemy przekładać tu. <laughs> I z tego tu. Dobra, myślę, że starczy. I teraz ten. Smacznego! Dobra, starczy tego.
Moja stara życzy tego i owego.
Zróbmy sobie zdjęcie na naszych klasach. <laughs>